Wszystkiego najlepszego. Bardzo, bardzo się cieszymy. Jesteśmy, jesteśmy mile zaskoczeni, że jest taka fajna impreza.
Tak, i życzymy samych sukcesów w życiu i dużo zdrowia.
Tak, bardzo dużo zdrowia. Zdrowie najważniejsze. Nic, nic więcej, jak jest zdrowie, to jest wszystko.
Teraz wy mówicie, Agnieszka, teraz ty, teraz ty. Teraz byś mówił.
Braciszku, wszystkiego najlepszego.
Życzymy Ci żyj z pasją, realizuj marzenia, nigdy się nie poddawaj, dąż do celu.
No i wszystkiego dobrego.
Wujek, żebyś się nie zestarzał za szybko, no i żebyś był zdrowy, to najważniejsze, jak zawsze powtarzam, zdrowie najważniejsze. Dziękuję.
No Henryk, wszystkiego najlepszego. Żyć ci sto lat. No może jeżeli uda się więcej. Wszystkiego najlepszego.
Super impreza, jesteśmy bardzo zadowoleni, masz fajnych przyjaciół, fajne koleżanki, fajnych znajomych. Zaskoczona jestem, jest bardzo miło, jest bardzo fajne, pan kamerzysta też również wspaniały, wszyscy wspaniali, jest okej, the best, fajnie, super.
Wujku, dużo miłości i szczęścia, żebyś był zawsze tak jak jesteś. Wszystkiego dobrego.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, pieniędzy, gadżetów i szczęścia, no i zdrowia.
Smacznego, byśmy prosili o życzenia.
Dużo wieczności, Heniu, pieniędzy, ślicznej żony i życzę ci jeszcze, żebyś miał jeszcze drugie, drugie dziecko.
Dziękujemy, czyli bocian jeszcze zamówienie do bociana złożyć.
Tak jest.
Życzyli ci bociana. Uwaga.
Henio, twoje zdrowie.
Pana.
Właśnie.
Młody jest, jeszcze dasz radę.